To dobrze się tak czyści. Lepiej niż pod prysznicem, nie?
Co?
Lepiej niż pod prysznicem, wygodniej.
No.
No, odmocz porządnie, szoruj, szoruj.
Nie już.
Do góry szoruj, masuj te stopy całe z szczotą.
A to poszorowana, maścią trzeba.
No to maściu, zaraz. Czekaj, niech odmokną ci dobrze, podtrzymaj. Coś leci w wodzie?
Nie, dobrze.
No to siedź tak. Zaraz maściu posmarujesz.
O, ja kiedyś, jak mama...
Zaraz Krzysiek, Krzysiek, zaraz tutaj ten bajzel będziemy sprzątać.
Ale co?
Łóżko. Są worki, które potrzebne ci rzeczy, to do worków. Póki pojemników nie ma. Dobrze?
A nie masz pomnika.
Do worka wsadzimy, a później do pojemnika, jak się kupi pojemnik. Dobrze?
Dobrze.
No.
E.
Żebyś mógł spokojnie nogi wyciągnąć.
A. Widzicie?
Masuj, masuj tą szczoteczką, tak. Paluszki. No właśnie, o tu. Będzie ci lżej.
Ale leciutko, ale leciutko.
Ale znów żeś krzyczał coś, w kiblu siedziałeś.
Co?
Znów coś krzyczałeś, w kiblu siedziałeś. Jak ja stałem na schodach.
Nie.
Nie?
Nie.
Darłeś się coś na mnie. Złodzieje, złodzieje.
Złodzieje, złodzieje.
No. Wszystkie złodzieje.
Wszyscy złodzieje.
Tak.
Ech.
Posiedź, niech ci... Siedź w, tych, w tej wodzie. Posiedź, Krzysiek. Się śpieszysz gdzieś?
Nie.
No to posiedź, no. No. Podłogi masz pozmywane, poodkurzaliśmy.
No.
A teraz zaraz wyciągniesz nogi i zrobimy porządek na łóżku. Pytał się Jarek, gdzie jest koń. Koń musi dzisiaj być...
Co?
Pytał się ten Jarek z U S A, gdzie jest koń.
Koń? Tam.
Leży uprany.
No.
I dzisiaj on będzie na łóżku. O, polecą kurwy, co?
Co?
Polecą kurwy na mnie dzisiaj.
Co?
Polecą na mnie zjoby.
Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
W dniu Wojska Polskiego nie.
Darujesz?
I Matki Boskiej.
A wiesz, że wam ci, wiesz, że ja bym ci oddał szybciutko.
Co?
Wiesz, że ja bym ci szybciutko oddał. Szybciutko bym ci odpowiedział.
Nie.
Nie?
Nie.
A, ta.
A co?
A co, nie?
Nie.
Ta.
A tak. To dawaj się pokłócimy.
Nie, dobrze. Nie no, w dniu wojska nie wypada. Wczoraj próbowałeś, ale nie ze mną takie numery. Panie Krzysztofie.
A co ty, klos?
Ja nie klos. Ale o, podłoga czyściutka. Cyk. A gdzie ten dywan, ty? Z kuchni.
Jaki?
Ten, co tu był w kuchni. Na podwórku leży on?
Na podwórku.
A czemu on tam? A to trzeba przynieść go może, co?
Nie wiem. To przynieś.
Położymy go, czy lepiej tak?
Nie, przynieś.
Lepiej jak dywan?
No.
A może tak lepiej, ty przynajmniej podłogę zmyje się i już.
To jak chcesz.
No zaraz zobaczymy, no.
O, jak wygodny. Się rozwalił.
Jak pan?
W basenie. Tak, nie ma to tamto. O, jak na plaży. Ręczniczek. Patrzysz, ty tylko na siedząco się mieścisz. Ja to się dziwię, jak ty śpisz. Gdzie ty nogi wkładasz, jak śpisz?
Wszędzie.
Na te rzeczy?
Mhm.
Nie, Krzysiek. Trzeba to ogarnąć dzisiaj, koniecznie.
Co?
Ogarniemy to zaraz. Ja nie mogę na to patrzeć. czterdzieści połączeń. Od piątej trzydzieści zacząłeś do mnie dzwonić.
Bo ja cię lubię.
No ale to, ale o piątej trzydzieści?
Ja jeszcze będę wcześniej dzwonić.
A to ja będę, ja i tak wyciszam telefon, ja cię nie słyszę.
A ja podjadę pod dom, pod mieszkanie.
A ty, ta, tak toż ty mówisz, że nie dasz rady iść, a pod mieszkanie dasz rady podjechać?
Co?
Nie dasz rady chodzić, a mówisz, a pod mieszkanie?
A jest domofon.
Ale jak ty dojdziesz do taksówki? Jak ty mówisz, że nie dasz rady?
A taryfiarz dojdzie.
A taryfiarz to po łypie dostanie, jak będzie do mnie dzwonił.
Co?
Po łypie dostanie, jak będzie do mnie dzwonił.
Taryfiarz? A on zadzwoni
A czemu ma? A jakim prawem do mnie dzwoni?
i przyjdzie, siądzie. I ja powiem, dzień dobry, Jarek. Ubieraj się i idziemy.
No już. Tak.
Ty, a weź mnie gdzieś raz przewieź. Ja cię proszę.
Ale gdzie ty chcesz? Wiesz, ile stopni dzisiaj ma być? trzydzieści sześć.
trzydzieści pięć.
No to trzydzieści pięć. Na podwórku siedzieć ty nie dasz rady, a ty chcesz jeździć. Czekaj, niech się ochłodzi trochę. I wtedy może...
A raz, że nie się ochłodzi, raz nie będzie ciepło. A, Jarek.
Ale jest za gorąco. Dla mnie tu jest za gorąco, Krzysiek. Ja siedzę cały mokry, mimo że drzwi otwarte.
Co?
No.
To weź, kup ten.
Wiatrak?
Co?
Wiatrak?
A wiatrak jest.
Gdzie?
Stoi na kuchni.
Na kuchni?
Mhm.
Chyba stał. A jest, no.
Po co mnie kupywać?
A to chcesz go, czy nie?
Co?
Przynieść go?
Słyszę.
Przynieść?
Jak chcesz?
Nie, ja nie chcę, a ty?
Będzie zimno.
No, za zimno będzie tobie.
Ja lubię tak jak ciepło.
No ja wiem, że ty lubisz, no. Dlatego, kurwa, latem włączasz grzejnik, dlatego takie rachunki za prąd.
Nie, to jeszcze Wojtka.
No, to nie tylko Wojtka. Nie, to są rachunki od początku stycznia. A Wojtka już nie było w styczniu. Nie, bo na Wigilię przyjeżdżał, to już nie był tu u ciebie.
Ktoś napisał chuj i koniec.
No, widzisz.
A w styczniu było płacone.
Za trzy mleczka podziękuj. To było płacone, ale to masz za pół roku przyszły rachunki nowe, no.
Dziękuję bardzo za mleczko.
Trzy mleczka wisiały na bramce.
Tak, dziękuję bardzo z całego serca.
Przekazałem.
Dziękuję. Dla widza.
One chyba od wczoraj wisiały, co?
No.
Nie, mo nie możecie prawo wchodzić, bo zakaz macie. Zakaz, bo nie jesteście kulturalni, bo żeby kulturalni byli, to jak jakkolwiek wesz, wyszedłby może pomalutku i doszedł do bramy. Ale wy umiecie nagrywać, śmiać się. O, mamy króla! O, mamy! Żeby normalnie wejść, porozmawiać, bez kamery, bez telefonu. Jarek dostał pozwolenie. Jedyny tylko. Reszta nie ma pozwolenia. A przeskakują, przez bramę przeskakujecie. Jamę wykopaliście. Bardzo dobrze.
Trzeba to zasypać może dzisiaj.
Świętem?
A co to, to, to?
To jak chcesz?
A jak chowają ludzi, to co, nie świętem?
Święto.
No. Zaraz zobaczymy. To trzeba do, do organisty zadzwonić, bo on ma wprawę w kopaniu.
Co?
Do organisty trzeba zadzwonić.
To zadzwoń.
A próbowałeś ty?
Co?
A ty próbowałeś? Dzwonić.
Nie odbiera.
To spróbuj. A dzwoniłeś też do niego?
Nie raz.
A, do kogo jeszcze dzisiaj dzwoniłeś?
Co?
A do kogo jeszcze dzwoniłeś dzisiaj?
O, Niemiec przyjedzie później.
Dzwonił?
Ja dzwoniłem.
Ty dzisiaj?
No, za dwie, trzy godziny.
A. Przyjedzie? A, no to dobrze. To zadzwoń jeszcze raz, zapytaj, czy przyjedzie. Powiedz, że ja, powiedz, że ja jestem już.
Co?
Zapytaj się, gdzie ty, gdzie ty jesteś?
W Brańsku.
No głośnik zrób.
Nie dzwoń, ja dopiero z Brańska wyjeżdżam. Nie dzwoń za pięć minut, bo to nie ma sensu.
A, z Brańska wyjeżdżasz, tak?
No, dopiero wyjeżdżam, zanim zajadę do Białegostoku i załatwię te sprawy, zanim zawiozę panią, bo to potrwa to trochę, no nie wiem, godzinę, półtora, półtora raczej.
Słucham?
Jak już będę, jak już będę wolny, będę dzwonił do ciebie i od razu przyjadę.
Bo Jarek jest.
A no to musi posiedzieć dłużej, bo ja dopiero będę miał czas w południe.
Dobrze, czekamy, panie Krzysztofie.
Dobra.
Z obiadem czekamy tutaj wczorajszym.
Dobrze, na razie.
O.
Musisz posiedzieć.
No ja to najwyżej później przyjadę. Musi to na Rusi.
A Polska blisko, nie blisko Rusi, nie wszystko musi.
No, szoruj jeszcze raz, ciach, ciach i wyciągaj te kopyta.
A już czyste.
Ale to pomasuj sobie, rozumiesz? O.
Dobra.
No, także do widzenia póki co.
To nagrywasz?
Co robię?
Nagrywasz?
No zaraz będziemy nagrywać. Masz najpierw ci ten. O, tu.
Dosyć.
No dosyć, dosyć. Posmaruj stopy porządnie. O. Rybeczki tutaj są. Żyją. Posmarował. No i gitara. I po co te krzyki? Nawyki?
Bo powiedz, i tak, i tak ja wygram.
A, a tak jest, Krzysiek? A jest tak?
Jest?
To, to źle czy dobrze?
Źle?
Źle, tak?
Źle?
A dlaczego źle?
Bo powinno ja wygrywać.
No, to widzisz, no przykro mi z tego powodu. Niestety.
A jak granica otworzył Białorusi, no, to ja dogadam się, uspokoił ciebie w tym basie. <laughs>
Ale nóżki masz, człowieku, jak teraz zobacz, jakie bieluteńkie. No. Nie lepiej? No. Krzysiek. Dobra, to co? Bierzemy się za to?
No co? Zaraz!
A...
Ty wszystko na raz!
Ale ja nie będę tu siedział cały dzień z tobą.
A? U, ten...
A może to czekaj, może, my, może zrobimy tak. Ty pośpisz, ja posiedzę, wstaniesz kurwa o czwartej i wtedy posprzątamy.
No?
No już.
No?
No.
To byłoby dobrze.
No, ale tak nie będzie.
Miski pomył w zlewie?
Tak? O, a co to moje miski?
A czyje?
No.
No? No, tylko wio. Ani ciastka, żeby święta jest, to żeby choć trochę kupił jakieś tam.
Ciastka tobie?
No.
A mało ciastek dostałeś? Leży?
A gdzie?
A leżą na werandzie.
To przynieś.
<coughs> A tobie wolno ciastka?
Wolno.
Tak?
No, przynieś.
To idę zobaczyć, czy są.
Gdzie te ciastka? Jak znajdziesz, to będzie fajnie.
O, zupki są.
Jak, jak znajdziesz, to będzie fajnie. To ja podziękuję tobie.
No zaraz zobaczę. Bo widziałem, tam były.
Widziałem się, ale jest żadne.
Kurwa, jak żarłem. Soli, kurwa, no. A pierdolę.
Nie mogę znaleźć.
Co?
Nie będę grzebał.
Masz?
Nie.
Aha. To żeby pomyślał, a ja w sklepie kupię jakieś dwie, trzy pudełeczka ciastek.
No już. I dwa kilo cukru.
Nie zje.
I dwa kilo cukru, nie?
Raz kurwa na, na jakiś czas. Nie można, bo cukier.
No bo cukier.
No, a chuj ciebie nie ma?
Chuj u mnie jest, a u ciebie nie ma?
Jest, nie odgryzła?
A u ciebie jest?
Jest.
No to po chuj pytasz, czy u mnie jest.
A jakaś kurwa dzwoniła rano, że przyjedzie i kurwa e, ten. Będzie mnie pomagała. A później ja zadzwoniłem na ten telefon i co okazało się, że to chłop.
O. A w czym tobie pomagała będzie?
O okradaniu.
A to chyba, że tak.
Wiesz, o okradaniu. A ja zadzwoniłem, chłop się odezwał, ja mówię, pierdolony, mówię.
O, ładnie przy, przywitałeś.
Mówię, wiesz co? Nie dzwoń więcej o, o tej godzinie, bo ja, ja na policję dzwonię. A mnie nie wiadomo kto dzwonił, twoja dzwoniła do mnie.
Ale nie rugaj się, święto. A ty rugasz się. Sadzisz tu.
Ale to prawda było powiedziane. Że ona będzie wszystko pomagać. Śmiechu warte.
Ach. Wszyscy tak pomagają, Krzysiek.
Tak.
A gdzie będziesz dzwonił?
Zaraz.
Chcesz zadzwonić tam?
No.
Tylko na głośnik zrób. Kiedy będzie, zapytaj. Bo trzeba ten wynieść. Taczkę gówna.
Dobra, mam.
Na głośnik.
To chodź, zrobisz. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj. Czekaj. O.
Tu skrzynka pocztowa numeru.
Pi, pi, pi. Nie odbiera.
No odbiera, bo ja obchrzaniłem.
No to...
Mówię, chcesz pana pociągać, to przyjedź, dam ci pana, kurwa, pociągasz. Do gamy wsadzę i będziesz ciągać, tylko żeby nie odgryzł. Zęby wyjeb. <laughs> Kominiarkami. Weź,
Ale, ale ty żartowniś jesteś, Krzysiek.
no stomatolog. Ja nie żartownik, tylko stomatolog.
Ty stomatolog?
Sobie wyrwij.
Tobie?
Sobie.
Nie, tobie. Bo powiedziałeś, że wyrwi.
A po co mi? No sobie.
Nie, powiedziałeś wyrwi, to chyba tobie.
Dobra, bierz się za te pierdóły. Bo będę tu siedział z tobą pieprzył trzy dni. O, tu do wora. Co potrzebne, co niepotrzebne do drugiego wora. I tyle.
Wszystko potrzebne.
Wszystko potrzebne?
Tak. Ja nie będę po worach chodzić.
Potem się... <clears throat> Masz łóżko mieć normalne. Po skrzynkach też nie chodzisz. Tylko wynoszone są.
Będzie skrzynka do skrzynki położę.
Nie będzie skrzynki.
Będzie.
Nie.
Ja jutro pojadę kupię.
Ty pojedziesz, kurwa.
Tak.
Ładuj tutaj.
To worki na co innego.
Na co? Na ciało?
Na, na dupę twoją.
Na dupę moją.
Tak.
No to nie sprzątaj, to siedź w tym bajzlu.
No.
Dobra, jadę ja do domu. A to...
Posiedź. Posiedź niemiecki przyjedzie.
No to niemiecki przyjedzie po południu pewnie.
Nie.
Jest dziesiąta, on powiedział gdzieś południe, po, po...
Nie. On mówił gdzieś za dwie, trzy godziny. To może być zaraz.
No to ja nie będę siedział tyle u ciebie.
To zaraz będzie.
Dwie, trzy godziny, czyli za trzy godziny. A jak nie, to cztery. On do mnie zadzwoni, wtedy przyjadę. I tyle. A nie będę siedział tu tyle godzin. Ja też mam co robić.
Już wszyscy macie co robić.
No ale ty najważniejsze, że nie ma.
Eee, tyle to.
Ty nie masz co robić. O. Ale ten działa, co?
Weź zgaś to.
O kur, widziałeś?
No i dobrze. Ja mówię zgaś.
Masz, masz ty. Wystarczy ciebie.
Kurwa mnie nie wesołość granie.
A co ci wesołość?
Żałobę mam. A ty?
Ja na czarno, a ty jak ubrany? Nie pierdol.
Też na czarno.
Tak? A ja?
A kto ubrał mnie? Daj mnie pod koszulkę tam czarną.
To czarna niech będzie, ta. Ubrał cię. Ubierać to ty coś sam będziesz, a nie ja ciebie. Ubrał mnie. Dobra, jadę, jak zadzwoni Niemiec, to ja przyjadę.
Przyjedziesz.
No a jak? Pępkiem na wznak, tak?
Nie. Wiesz, co to pojechał?
No, czołg.
Czołg.
No zajadę, zajadę.
Tobie. No.
Dzisiaj wolno, kolego.
A ty wolne, to zaśniesz, powiesz, ja spałem.
No tak jak i ty. Zadaję się z tobą, to tak samo mam.
No.
No. Do...
Do zgaś światło i do widzenia.
I do spania, tak?
No.
Dobranoc.
Dobranoc.
Chy na noc. Tak się mówi u was. Jak się nie mówi?
Nie będę się rugać.
A ja się nie rugam, czy ja się...
A rugnąłeś się.
A jak się rugnąłem? Chy powiedziałem? Co to znaczy chy?
Nie wiem co to.
No.
Bardzo ładnie powiedziałeś, tylko nie dokończyłeś.
No to ty dokończ, ja nie...
Ja nie myślę do końca.
Ja nie wiem, co ty miałeś na myśli, bo ja nic złego.
Weź wodę, odkręć.
Masz odkręconą wodę, tu stoi.
Gdzie?
O tu na stole. Dobranoc!
Chuj.
O to chciałem powiedzieć. Pchły na noc. A ty co? Wymyślasz tu mi.
Weź odkręć dla mnie. Bo